Uh -huh. No cześć rozum. Cześć. Nie wiesz na jaki płszczyc wpadłem. No to musiałem do ciebie przyjść. Hmm? Wybierzmy się gdzieś. Nie ma sensu, muszę napisać wypracowanie. Pojedziemy do Akademii Pana Kleksa. Gdzie cię znów nogi nosą? Przecież tam musisz mieć imię na A. Kupię sobie, na A! Andrzej na przykład. Ha, to Andrzej. Tak. Po pierwsze, tam jest zimno, po drugie, ma dużo pracy, a po trzecie jestem zajęty. Jest sens! Nadchodzą święta, mi się jakieś prezenty! Chodź. Uspokój się, lepiej mieć niespodziankę. To gdzieś indziej cię zasiągnę. A świąt, Kevin w świąt, kiedy jest tam w Pójdziemy go odwiedzić, żeby chłopacz na sam nie siedział. Chodź, idziemy! Chodź! Na Chodź. Pewno ma jakąś opiekunkę, poza tym ma na pewno jakieś lepsze zajęcia. Nie ma lepszych, my jesteśmy najlepsi. Chodź, idziemy! Chodź, go odwiedzimy! Uspokój Chodź. się, mam dużo pracy. Ty co naprawdę Nie towarzyski. Ale teraz to już normalnie bomba. Obudzimy śpią, są królewnę. Niech sobie śpi. Całe życie prześpi. Trzeba jej pomóc. Obudzi się na święta. Kurcze, nie wiem, co by się przekonało. Wiem. Wiem. Rozum, rozum spójrz tam. Rozum. Pójdziemy do nieba. Tak, do nieba warto iść. Bo w niebie opłaca się być. Niebo zaprasza. Anielskie promocje, rajskie zakupy. Anielska obsługa, świąteczne promocje, niebiańskie rabaty. Ulica Emilii Platter 31. Zapraszamy.